Dzisiaj na Ferajnie są wybory. Jak pewnie dobrze wiecie, nie są to byle jakie wybory, ponieważ są to prawdopodobnie najważniejsze wybory w historii Ferajny. Dlaczego? Ponieważ pierwszy raz w historii ma szansę wygrać je widz. I to nie byle jaki widz, ponieważ będzie to fistaszek997. Ale spokojnie, zanim napiszesz w komentarzu, że halo, przecież ja głosuję na partię Bambus, to zaraz zmienię twoje zdanie. Jak? Przekonasz się sam. Mam pewne dowody z wczorajszego live'a na moim drugim kanale, na którym dealer postanowił do mnie zadzwonić. Jednak no biedny chłopak nie wiedział, że niestety mam live'a, no i powiedział mi dosyć nieprzyjemne rzeczy. Zaraz wam to wszystko pokażę, wytrzymajcie do końca, ale na początku pokażę wam to, co zrobiłem ze sceną na Ferajnie. No bo wiecie, jako że to będą bardzo ważne wybory, postanowiłem tę scenę trochę dopieścić i wraz z MWK zmieniliśmy kompletnie jej wygląd na, no kompletnie inną. Już się tam powoli wyłania nasza piękna scena, którą wraz z MWK robiliśmy przez ponad 3 godziny, znaczy ponad tak, no gdzieś koło 3 godzin robiliśmy. Jeszcze nie jest skończona, ale spokojnie, do dzisiaj do godziny 20 cała skończona będzie. W ogóle pamiętajcie, że wybory będą o godzinie 20 na live na moim kanale, znaczy nie na tym kanale, tylko na drugim kanale, do którego linka macie w prawym górnym rogu ekranu, a scena prezentuje się właśnie tak. Scena jest ogólnie nazwana nickiem Kamia, czyli naszego top donatora. I jak widzicie, mamy tutaj trzy miejsca. Miejsce dla prowadzącego. Prowadzącym będzie MWK i będzie on stał właśnie w tym miejscu. To jest miejsce dla jednego kandydata, czyli na przykład dla dealerka, bo on pewnie zarządza partią Bambus. I tu jest miejsce dla Fistaszka, czyli naszego zwycięzcy. Pamiętajcie, hashtag murem za Fistaszkiem, najważniejszy hashtag tych wyborów i zróbcie wszystko, żeby Fistaszek wygrał. Ale pewnie nadal wiem, że nie jesteście przekonani, bo nadal nie pokazałem wam tych dowodów, także posłuchajcie sami wycinka z wczorajszego live'a. Tego nie przebiję, bo nie jestem w stanie zrobić ferajny TV z takimi... Wow, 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 wow. Ej, dealer do mnie dzwoni, co jest? Czekajcie, odbieramy czy nie? Ale on nie wie, że ma wie, że mam live'a? Czekajcie, o co chodzi? Halo?
I co, cwaniaczku, ja widziałem te twoje posty na grupie.
Dealer, co chce? Co? Ale...
Ja widziałem, stary. Ja widziałem, myślisz, że masz jakiekolwiek szanse? Myślisz, że ktokolwiek zagłosuje na ciebie, stary, i na twoją partię i fistaszka?
No, ale przecież to jest grupa otwarta, czemu nie mogłem tam tego wstawić?
Stary, powiem ci tak, słuchaj. Wygrałem wybory. Pierwsza rzecz, dostaniesz bana, stary.
Stary, nie wygracie wyborów!
Ty, stary, mamy to w kieszeni, wiesz o tym.
Nie macie tego w kieszeni, naprawdę, ej!
Wiesz, że mogę... Słuchaj, wiesz, że... Okej, słuchaj, wiesz, że mam, stary, kilka tajnych broni. Wystarczy, że odpalę, stary... Mogę sfałszować jakieś, wiesz, dowody na ciebie.
Czemu?
Cokolwiek, stary. Słuchaj, mogę powiedzieć tak, jest Doknes na gościa, który może ci zniszczyć, stary, okej?
Ej, czy ty się słyszysz w ogóle? Czy ty się słyszysz, dealer?
Co?
Ty się słyszysz?
No słyszysz, stary, słyszę, tylko ty mnie słyszysz.
Zniszczyć mnie. Czy ty chcesz...
Słuchaj,
Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ty chcesz powiedzieć...
dzisiaj chcę zobaczyć odcinek na twoim kanale, gdzie przepraszasz mnie i Doknesa i wycofujesz się z wyborów.
Za co? Ej, posłuchaj. Był Doknes wczoraj, gadałem wczoraj z Doknesem bardzo długo i okazało się, że to właśnie ty ładnie wkopałeś Doknesa przez to, że w sensie ta chata, to ty ją zniszczyłeś. Doknes mi o tym powiedział, pokazał mi dowody, także powiem ci, że jakby to ty jesteś skończony.
No, słuchaj, powiem ci tak. Jakby dobrze wiemy, kto wygra te wybory, więc wydaje mi się, że po prostu odpuść, no?
Fistaszek?
Albo to zrobimy, wiesz, albo dostaniesz bana, albo stary nie, no nie?
Bana? Ty się słyszysz? <laughs> Czekaj, co jest?
No słuchaj, stary, no musimy to tak załatwić, prawda? Jakby nie ma innej opcji.
Czy ty chcesz Czekaj, czy ty mówisz tak, że mam zrobić to, żeby Fistaszek przegrał, bo inaczej dostanę bana?
Tak, stary, musimy wkopać fistaszka, stary, bo widziałem za dużo ludzi chce zagłosować na fistaszka, stary, to robi się niebezpieczne.
Dealer, ej, ty się nie słyszysz, nie? Ty teraz nie wiesz nawet, co mówisz chyba.
Żelazny.
Słyszycie to? <clears throat>
Powiem ci tak, okej?
No?
Chyba nie chcesz, żeby twój domek znów wybuchnął, prawda?
<laughs> Co jest? O nie!
Okej, żelazny? Super. To cieszę się, stary, że chcesz rozwalić swój domek. Teraz słuchaj, musisz wstawić odcinek, gdzie tłumaczysz się widzom, stary, że jakby po prostu wycofujesz się, wiesz, że ja i Doknes będziemy lepiej rządzić partią niż, znaczy ferajną niż ty i Fistaszek. No, dobra, trzymaj się, stary, miłego wieczoru. Czekam na filmik, podeślij.
Cześć. Co się stało? Ej, słyszeliście to? Ale to nie wszystko, ponieważ później zadzwonił jeszcze raz i powiedział właśnie to. I znowu do mnie dzwoni. Co jest? Ej, ale on wie, że mam live'a teraz. Co jest? Dealer?
Stary, cześć, o mój Boże, ale jaja, stary. No ja jakby wszyscy uwierzyli, stary, że to był telefon, no poważnie, każdy wie, tak żartujemy sobie, prawda?
Nie, dealer, nie żartujemy. Powiedziałeś to. Dzwoniłeś do mnie. Na początku zmusiłeś mnie na to... Dobra, posłuchaj. Ja nie miałem problemu, jak mnie zmusiłeś do tego, żebym przeprowadził się na Ferajnę Wow. Serio. Jakby zmusiłeś, spoko, Ferajna Wow jest fajna, mi się nawet podoba. Ale to, co teraz robisz, to jest przegięcie i to ostre.
Stary, jakby każdy wie, że ja czytałem tekst, który kazałeś mi powiedzieć, stary, tobie.
Tak? <laughs> Dobra, wiesz co?
Jesteś na każdy tekst i go czytałem.
Ziomeczku, wiesz co,
To jest ustawione, stary, to jest ustawione, stary, przecież. To jest ustawione.
<laughs> ja się rozłączam, bo nie chcę słuchać twoich...
Ej, on mi kazał dopowiedzieć.
Tak. <laughs> Czy wy go słyszycie w ogóle? Jak się teraz tłumaczy? Co jest? Wierzycie mu? Bo ja chyba nie do końca i po tym, co powiedział, nie sądzę, abym kiedykolwiek jeszcze mu w cokolwiek uwierzył. No bo umówmy się, to co zrobił, to był cios poniżej pasa, to była po prostu dziecinna zabawa. To, co on teraz zrobił, to jest, no nie no, no umówmy się, no kurde, no tak się nie robi, no. Jak można do kogoś zadzwonić i powiedzieć, że jeśli Fistaszek wygra wybory, to dostanę bana na ferajnie? Czajcie to? To jest chore, to jest bardziej niż chore nawet. Ale ja się nie poddaję. Fistaszek nadal jest w grze. Gadałem przed chwilą z Fistaszkiem. Fistaszek nie chce przerywać tego wszystkiego. Fistaszek w ogóle tej akcji nie widział, także on nawet nie wie, o co chodzi. On powiedział, że aha, napisał mi po prostu dosłownie, aha, <laughs> Także jak słyszycie, nie poddajemy się i nie zamierzam oddać tej wygranej nikomu, a szczególnie takiej partii jak partia Bambus, no bo sami słyszeliście, co za ludzie nią rządzą, no kurde no. Żeby zadzwonić do mnie i to w czasie live'a, no on nie wiedział pewnie, że mam live'a, no ale zadzwonił. Powiedział, że żelazny bana dostaniesz, jeśli tak się stanie i zniszczę cię, dosłownie powiedział zniszczę cię, czajcie to? I potem jak zorientował się, że to jest live, miał jeszcze czelność zadzwonić i powiedzieć, że to był tylko żart i powiedziałem to wszystko, że on powiedział to wszystko, co ja mu przygotowałem wcześniej. To jest... Nie wierzę w to, wy też chyba w to nie wierzycie, no mówmy się, chyba nikt nie jest w stanie uwierzyć w to, co powiedział właśnie teraz dealer. Znaczy teraz, przed chwilą powiedział dealer. Mam tylko nadzieję, że Doknes nie jest w to zamieszany, ponieważ jak pewnie wiecie, ostatnio z Doknesem się pogodziłem i jest z nami coraz lepiej, także mam nadzieję, że Doknes w to zamieszany zbytnio nie jest i będziemy nadal przyjaciółmi, ale z dealerem będzie ciężko. Także ja mam pojęcia, co mam teraz zrobić. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co wy byście zrobili na moim miejscu, bo ja jestem w kropce. A no i nie powiedziałem wam jeszcze jednej rzeczy. Dealer później do mnie napisał na czacie, na live'ie dokładnie, i nadal upierał się, że to były żarty i powiedział to, co mu kazałem napisać. Także on nie tylko przez telefon, ale później wbił na live'a, zorientował się zresztą, że jest live, dzięki temu. Było 700 osób i 700 osób to słyszało, także pewnie w komentarzach znajdą się osoby, które widziały to na żywo. Napiszcie, jeśli tutaj jesteście. Fajnie, jeśli byście potwierdzili to, co teraz mówię, bo zależy mi na tym, żeby nikt nie wziął tego jako żarty, żeby nikt nie wziął tego po prostu jako kłamstwo, okej? No i w związku z tym wszystkim mam do was jeszcze jedną mega ważną prośbę. Dzisiaj o godzinie 20:00 zagłosujcie na partię fistaszek 997. I to nawet nie chodzi o to, żeby hejtować dealera, umówmy się, no nie hejtujcie dealera, nie dajcie mu subów, bo partia Fistaszka jest przeciwko takim rzeczom. Po prostu pozwólcie, żeby Fistaszek wygrał i tyle. Żadnych hejtów, żadnych łapek w dół, bo Fistaszek to jest pokojowa osoba. Fistaszek w ogóle takich rzeczy pewnie by nie chciał. Fistaszek nikogo z Ferajny nigdy nie zbanuje. Nie to co dealer, dealer chce mnie zbanować, jeśli wygra, także sami słyszycie. No i tyle. Mam nadzieję, że przekonałem was w takim razie do głosowania na Fistaszka. Pamiętajcie, hashtag murem za Fistaszkiem. Dzisiaj o godzinie 20:00 pod każdym live'em, pod każdym odcinkiem piszcie ten hashtag, nawet wcześniej, już teraz możecie pisać swoją drogą. No i co? Trzymamy kciuki, żeby Fistaszek wygrał. Wbijajcie na Instagrama, tam się również całkiem sporo dzieje. Subskrybujcie ten kanał, ponieważ dobijemy do 200 tysięcy. No i co? No tyle. Dzięki za oglądanie. Przed sobą macie teraz dwa filmy. Ten po prawej to jest ostatni film z Ferajny, na którym tworzyliśmy kampanię Fistaszka, a ten po lewej to inny film z tego kanału. Wbij na którykolwiek z nich, oba są epickie. Jeśli nie widziałeś tego po prawej, to wbijaj na tego po prawej, bo serio był fajny. No i tam też się sporo wyjaśni, jeśli chodzi o Ferajnę i Fistaszka, także wbijaj. No i tyle. Dzięki za oglądanie. Do jutra. Cześć!